Dzień dobry, dzień dobry. Poranek na pustyni z nieco niecodziennymi widokami. Otwiera człowiek namiot, tak jak zawsze, a tam balony. No tak, no ale Wadi Rum to jest w końcu jedna z największych atrakcji Jordanii i bardzo mocno skomercjalizowana. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało już na terenie chronionym, ale z tego co wiemy, to również tam będzie spory ruch. Tak, ruch tu całkiem spory. Balony, terenówki. Bardzo prawdopodobne jest to, że ten najbardziej znany fragment szlaku, najbardziej charakterystyczny będzie tym najmniej spokojnym i najmniej dzikim w sensie zagospodarowania. Ale co nie zmienia faktu, że otoczenie naszego biwaku jest całkiem przyjemne. Opuszczamy nasze miejsce biwakowe i jedziemy w stronę Rum Village. To jest takie centrum obsługi ruchu turystycznego na Wadi Rum. Tam można zorganizować najróżniejsze wycieczki właśnie samochodami terenowymi, zorganizować biwaki. No i trasa zaplanowana na dzisiaj nie jest jakaś szczególnie długa, przez to, że wczoraj trochę nadgoniliśmy, to chcemy właśnie przejechać Rum Village. Przejechać w sumie tyle pustyni, ile się uda i gdzieś na skraju pustyni kolejny biwak sobie zrobić. Więc to nie będzie dużo w kilometrach, a zobaczymy, jak to będzie w wysiłku, bo sporo zależy od tego, ile piasku będzie i czy będzie się dało jechać. Bilecik kupiony, także możemy wjeżdżać do obszaru chronionego Wadi Rum. Zapasy zrobione, woda kupiona, możemy wbijać na pustynię.
Ja wody jeszcze nie mam.
A ty jedziesz bez wody. No to tu kończy się asfalt i zaczyna piasek.
Tak, na początek jest trochę pchania. W sumie to trudno ocenić, która droga jest najlepsza. Na tym odcinku pustynia jest przecięta drogami. Co kilka, kilkanaście metrów są ślady samochodów. No ale z daleka nie da się ocenić, która będzie twardsza, która nie. Ale dzisiaj nam się nigdzie nie śpieszy, więc możemy sobie pozwolić na taki wolniejszy spacer z rowerami. One sobie trochę lepiej radzą w tym piasku. No tu taki gorszy fragment trochę. No robi wrażenie na pewno, ale szczerze wam przyznam, że te miejsca, przez które jeździliśmy wcześniej, chyba wywarły na mnie większe wrażenie, nie ze względu może samych walorów widokowych, ale tam jednak byliśmy sami. Było odosobnienie, a tu już jest całkiem rozbudowany ruch turystyczny. Tam są obozy i ruch terenówek jak normalnie na jakiejś wojewódzkiej. No jest nadzieja, że pojedziemy za tą linią. No i też nie spodziewałem się, że na Wadi Rum będą miejsca, gdzie dominował będzie kolor zielony.
Dzisiaj mamy taki krótki dzień zaplanowany, więc powoli, powoli będziemy szukać miejsca na biwak. No ta część Wadi Rum trochę spokojniejsza, są jeszcze jakieś obozy na horyzoncie. Ale nie jeżdżą już terenówki, tylko wielbłądy chodzą. Tu jest fajnie. Musimy się zatrzymać na chwilę przerwy. <clears throat> Ja się coraz słabiej czuję przez tę chorobę. Nie wiem, czy zaraz w ogóle nie stracę głosu. Ale jest najcieplejsza pora dnia. Jesteśmy na środku pustyni. Dobra, odwołuję narzekanie na Wadi Rum. Odwołuję narzekanie. Jest niesamowicie.
No to mamy miejsce na ostatni biwak, na pożegnanie z Wadi Rum. Miejsce nie najgorsze, co nie? W cieniu drzewka się rozłożymy. O, tutaj płaski teren. Co tam masz, skorpiona? I taki oto widoczek z tej strony. Taki widoczek z tej strony.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become.
Czuję się coraz gorzej. Prawdopodobnie mam gorączkę i mocno mnie to osłabia w tych ostatnich dniach wyjazdu. Więc bardzo na rękę mi ten krótszy dzień dzisiaj. Widok na zachodzące słońce. Wziąłem lekarstwo i kładę się spać. Może jutro obudzę się w trochę lepszym stanie. Także do jutra.
Sprawdzamy, czy nie ma jakiegoś skorpiona. Dobra, skorpionów brak. Skorpionów nie ma, za to jeden pustynny kleszcz się czaił, żeby wejść do namiotu. Tutaj sobie na tropiku siedział i czekał. Ale takich gości to my nie zapraszamy.
Nasz ostatni biwak na Wadi Rum i nasz ostatni biwak w Jordanii. Pozostało nam przebić się przez ostatnie kilometry pustyni. Wczoraj już wyjechaliśmy z tego obszaru chronionego, ale mamy jeszcze kawałek pustynnej drogi. A potem już tylko zjazd do Akaby. A Michał będzie zaczynał dzień od naprawy. Co popsułeś?
Masz jakieś łyżki na wierzchu?
Tylko widelce.
Wszystko spakowane. Dziękujemy Wadi Rum za dwa fajne biwaki. Lecimy na metę tego wyjazdu. Lecimy to jest pewna przesada. Raczej pełzniemy.
I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone, sitting in my pocket, in plain sight all along. I think it's time for me to go, burn all bridges, all I know. I got lost along the way, fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now. I'm bleeding.
2 godziny po
Aż się
zwinięciu obozu na pustyni. 2 godziny później lądujemy w takim miejscu w centrum, w środku kurortu przy Morzu Czerwonym.
wzruszyłem się.
No i tu się kończy nasza jordańska przygoda. 532 km. Także dziękujemy za wspólną jazdę, za wspólne przygodę i do zobaczenia następnym razem. Cieszysz się?
Tak, do Maka idziemy.